Mamy tutaj Leona dwójeczkę. Była zbita szyba w tych drzwiach, auto po kolizji, to nieważne. Jak wymienić szybę w tych tylnych drzwiach? Szukałem po internecie informacji, może to stare auto, ale no nie znalazłem żadnej informacji na temat tego, jak to wykonać. Słuchajcie, ogarnąłem sobie to tak, że zdjąłem tą uszczelkę tutaj dookoła. Ciach. I wtedy szyba, szyba tutaj sobie wchodzi. Proszę, ja mam założoną nową. Tam mamy pełno szkła, tam to była zbita. Zakładamy i teraz e, tutaj trzeba będzie się chwilę pobawić, żeby tą uszczelkę, tą uszczelkę włożyć. O, czekajcie, bo to jeszcze tego dobrze nie włożyłem, to wam pokażę. O tutaj i wtedy szyba, proszę bardzo, jest luźna na tyle, że ją spokojnie można e, wyjąć. I tak to wygląda. Później trzeba się chwilę z tą uszczeleczką pobawić i powinno być wszystko ok. I chwileczkę się pobawiłem i szyba założona. Także wszystko gotowe, patent działa. Także pozdrawiam.